Ta, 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 jak mało ludzi. Tysiąc. Dwa i pół. Nie będzie pięć tysięcy, to się nie pokazuje nawet. Jeszcze mało. Uju. Witam was serdecznie, proszę państwa. O, słuchajcie, proszę państwa, ja już jestem po śniadaniu. Jesteśmy jeszcze w Poznaniu. Tak się, proszę państwa, je płatki, jak prawdziwy facet. Zamiast mleka dajesz Listerine, żeby ci kurwa z mordy nie śmierdziało jeden z drugim. Pamiętajcie, jak komuś zjebie z mordy, to nigdy z takim człowiekiem nie róbcie biznes, bo biznes jest z taką osobą tyle warty, co jego oddech. Daj mi zapalniczkę. Ja wam się... Mamy tu jakichś ludzi z Poznania, czy nie? Daj ja tu.
Nie ma chyba w kiblu jest.
Mamy tu jakichś ludzi z Poznania, mordy? Gdzie jest jedzenie, Bibicz? Uju. Słuchajcie, mordy. To dzisiaj mam szare spodnie, będę grał koncert, a w szarych spodniach najbardziej uwydatnione mam przyrodzenie, więc prosiłbym o to, żeby przy momencie wrzucania filmików e, nie usuwane zostały, bo często je zgłaszacie. Ja potem mam problem z tym. Gdzie Dicho? Dicho gdzieś pije coś. Coś tam działa. Ja siedzę w toalecie i palę papierosa. O, wyświetl prośbę. Kto tu chce dostąpić do nas? Piotr Grodzki. O, opuszcza transmisję. Szukamy kolejnej osoby, mordy, z którą można by było zrobić live'a ewentualnie. Ktoś tu jest.
Nie ma nikogo. To poodpowiadamy trochę na wasze pytania. Słuchajcie, mordy, ostatnimi czasy, nie pamiętam kiedy ostatni raz po koncercie gdzieś zostałem w mieście i nie wróciłem do domu. I powiem wam, że na dłuższą metę bardziej mnie to zmęczyło w zasadzie niż powrót sam do domu. Co się tu ciekawego dzieje? Kiedy po Zołowie nie ma żartów. Wii U niedługo, mordo. Biorę sobie parę, nie parę gibonów, mordo. Tylko białe skarpetki, mordo. Pewnie tak, ale jak jesteś na wyjeździe, to wtedy te zasady nie obowiązują. Dzisiaj gdzieś gram, do, dzisiaj gdzieś gram w pobliżu Poznania w zasadzie. Coś, co e, dla mnie miało większy sens, żeby zostać tutaj i pojechać, niż wrócić do Warszawy. Warski rap, salut, alles gut, warski rap. Kogo tu można dodać? Wydaje mi się, że po prostu dzisiaj jestem mało gadatliwy, żeby wam opowiadać, co się dzieje w ostatnim czasie. Zamówiłem jedzenie do pokoju mordy i czekam na jedzenie.
Powiedz, jak Dicho pozna szefa.
Co?
Jak Dicho, kurwa, pozna właściciela.
Słuchajcie, Dicho dzisiaj melanżował z właścicielem hotelu i właściciel hotelu stwierdził, że Dicho jest ikoną. Z racji tego Dicho ma specjalne ultimatum tutaj w tym hotelu, może robić trzodę i wszystko mu jest dozwolone. Pochwal się któryś czymś takim z was. Ej. Masz już zamówione ciuchy, tak? Zamówiłem już wszystkie w rozmiarze L. Czekam teraz na dostawę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Siemano, siemano. Słuchajcie, mordy, tego live'a będę kończyć na teraz, bo wydawało mi się, że będę miał chęci z wami pogadać, ale jak spojrzałem, to mi się nie chce. Wolę trochę iść spać i poczekać, aż przyjdzie jedzenie. Kiedy nowa muzyka? Dużo nowej muzyki bardzo w drodze jest. Przepraszam za ziewanie do kamery, mordy. Słuchajcie, mordy. Jesteśmy tutaj z chłopakami i chłopaki szukają jakichś dziewczyn, więc piszcie do nich. Ja idę spać. I do usłyszenia, zobaczenia wkrótce. Muszę jeszcze jakiegoś TikToka zrobić, bo dawno mnie tam nie było. Was też zachęcam do followowania mojego TikToka. Jestem w drodze do bycia najbardziej popularnym TikTokerem w Polsce. Oh. Dobra, mordy, życzę wam wszystkim miłego dnia. Pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia wkrótce.